Siema, tu Ender TV. Dzisiaj, o, Tymek jest aktywny, czyli Matrix.pl. Na razie z Tymkiem nie będę nic nagrywał, nie wiem dlaczego, ale ty... Na razie Tymek w ogóle się do mnie nie odzywa, nie wiem dlaczego, ale dzisiaj zbudowałem kolejny nowy dom w Bloxburgu. I możecie go ocenić od 0 do 10, bo po prostu zbudowałem nowy domek. Wydałem na niego tam 13 albo 12 tysięcy, albo 11 tysięcy. Ja nie pamiętam, ile wydawałam na niego. No i w ogóle udało mi się naprawić mikrofon. To jest plus w tym. Widzicie na to. O, 11 tysięcy na niego. Rachunki duże nie są. O, to mały domek. To jest taki mini, mini domek, bo nie lubię dużych domów. Dobra, zacznijmy od garażu. W garażu nic nie ma, ale zaraz mam zamiar coś pododawać. Z wami oczywiście. Dobra, tu tak wygląda, tak. Mam łóżko swoje, z Tymkiem nie będę na razie mieszkał, bo nie mam jak. O, tutaj mam takie zabezpieczenie. Czekaj. Czekaj, gdzie to było? Zobaczcie, jak chcę sobie otworzyć na noc. Proszę bardzo, zobaczcie. Ktoś jakby mógł jakoś tutaj wejść, robi tak. Nie wejdzie tutaj. Czekajcie. Muszę zaraz otworzyć. O, dobra, udało mi się otworzyć. Tu jest przedpokój do oglądania na telewizji. Tutaj jest łazienka. I pójdę zaraz może do roboty. Potrzebuję trochę hajsu. Dobra. Idziemy do roboty, jak mówię. Work. O, 10. level już mam, duży nawet to jest. I idę zarobić tak 1000, żeby było ładnie. Żeby ładnie tutaj. Oczywiście te domy sam nie buduję, patrzę poradniki z domów. Ten. Na YouTubie. On kosztował, jak było mówione, 11 tysięcy. Ty nawet nie oszukali mnie, bo kupiłem telewizor jak zawsze. Musiałem za 2200 kupować jakiś telewizor drugi, który w ogóle jest fajny. I jak będę miał pytania w komentarzu, czy będą jakieś nadal odcinki z Matrixem.pl, czyli mój kolega Tymek, już robiłem z nim odcinek, podglądywanie ludzi, nie wiem ogólnie, nie powiem wam, bo całkowicie sam nie wiem. W ogóle nie odzywa się do mnie. Dobra, nie będę wam mówił na razie, o czym piszemy, ale po prostu. Czekaj, ile za jedną pizzę dostaję? Prawie 300 dolarów, dużo.
Ale domek dziwny. Nie jest za bardzo. Bez zaobrażenia, ale brzydki jest. Chodzi mi o to, że za dużo kolorów takich. Nie lubię takich kolorowych domów. Ogólnie po prostu nie wiem co, ale może na razie nie będę się odzywał i możecie patrzeć, jak zarabiam, ale nie musicie, możecie ten, jak to się nazywa, pominąć, jak zarabiam i nie wiem, nie pamiętam, w której minucie będę już sobie dodawał coś do domu. Możecie ocenić, czy ten jest dom lepszy czy tamten, jak wam mówiłem. Wiecie, ten duży, który wam pokazywałem. No, to ja nie robię, nie odzywam się na razie. Jeszcze jak na work, jeszcze troszeczkę muszę. Jeszcze chyba jedną zrobię po tej. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną i będę miał 1000 zarobione już. 1300, bo mam jeszcze 300 na koncie. Jadymy z koksem. Lecimy dół. Najgorzej, bo samochodu już nie mam. O kurde, nie wjechałem tutaj, gdzie chciałem. O, kolejna pizza, idziemy do mojego domku. Nie, 1400 będę miał. Ten fajny, to jest taki fajny dzień, jak robisz. Dużo może nie zarobiłem, ale chociaż coś. Nie, 1500. Dużo. Nawet dużo. Nie pytajcie, czemu tutaj są dwa dachy. Czekajcie. Mam pomysł, co mogę tutaj dodać. Boksa.
Tutaj może zmienimy tą podłogę, bo brzydka jest ta podłoga. Zrobimy tak. Może zrobimy tutaj jakieś deski. Takie? No, mogą być takie. Nawet ładne też są. Kurde, to tylko boksa znajdę w building. Albo raczej nie, nie pamiętam, jak ten się boks nazywał. Taki dziwny on jest. Tutaj będę wam pokazywał. Tutaj, tutaj, tutaj. To chyba był building, ja nie pamiętam. Tak, to... Nie, to nie. Basic, a to kurde, to coś innego. Puls, nie, stage, nie. Co to? Co to jest? Ładny nawet. Ale nie mam gdzie to dopasować, po prostu. A to było w building. Tutaj zobaczę. Instrument, no kurde, nie to. Kliknąłem. Storage. To może coś w domu pododaję wtedy. Do góry. Góra. Ja już wiem, co mogę dodać. Storage. O, właśnie przypomniało mi się o tym. Tu, tutaj? Nie, u góry jest dużo, za mało miejsca jest. Tutaj. Dobra, tu może być, postawię to tutaj. I tu. Tak, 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 będzie ładnie. Tutaj nie. Szafa jaka ładna. Zamiast tego to może szafę bym dodał. Szafa jest ładniejsza. To szafę bym musiał wtedy u góry. Na górze, nie u góry. Pomyliłem się. Mam pomysł. To trzeba przesunąć. W ogóle to jest krzywo strasznie.
I tutaj szafę dam. Zawsze z Discorda wszystko mi przychodzi, jak zawsze. Muszę sprawdzić, czy da się zmieniać charakter. Jezu, nic nie widać. Tak, da się. A to jest fajne. Building mode. No dobra, coś sens dodawać? Nie, tutaj w garażu jeszcze. Nie. I tutaj będzie światło. Samochodów na razie nie mam. Ale będę może zbierał 18 koła. Albo na traktor, bo traktor kosztował tam 12 tysięcy. Ty, ja zbieram może na traktor. Ostatnio zbierałem 10 tysięcy z roboty i to w godzinę nawet. I jeszcze 2000. Nie chce mi się. <laughs> Powiem wam, że nie chce mi się. Muszę 11 tysięcy zebrać. Nie wiem, czy coś jeszcze dodawać. Tutaj może fajny plac. Ale ładne by było. Tutaj tak. Tutaj kwiatki mogę dodać. Ale kurde, no nie. Nie zrobię tego. Nie. Bo ja muszę wtedy to usunąć. Ale tu nie grzebię. W ogóle ten dom jest dziwny. Nie wiem czemu, ale dziwny jest moim zdaniem. To chyba na tyle w tym odcinku. O, pożegnam się tu. To nara.